Jeden dealer zajebany. Teraz te barany zrozumieją, z kim zadarli. Poczekajmy, jaki będzie wasz następny ruch. Olejecie mnie? Nie ma problemu. Ja również nie będę zaprzątał sobie głowy jakimiś skurwysyńskimi dealerami. Spróbujcie mnie wkurwić jeszcze raz. Wtedy przejdziemy do <laughs> likwidowania sztabu zarządzania.
Czego?
Siema, zluzuj. Czekam na ciebie od godziny. Kiedy wpadniesz?
Spójrz za siebie.
Nareszcie. Siemano, gdzie pączek?
Znasz go. Pewnie ten gałgan przyjdzie tu o 14 i będzie czekał jak debil przez 2 godziny, aż przyjdziemy. Zresztą, mów co chciałeś.
Stary, spokojnie. To swoje pieniądze. Przez ostatni czas trochę się ich zebrało. Rzut i Dolph nie obijają się.
No dzięki, na razie.
Szczwany, czekaj! Nie udawaj głupka. Co się dzieje?
Ach, kurwa, stary. Nie wiem co jest. Cały jestem nerwowy. Dowiedziałem się, kto zajebał moją mamę. Zemściłem się na tym ścierwie, paląc go żywcem w jego melinie, a mimo to... No właśnie, kurwa. Nie wiem, o co chodzi. Mam jakieś popierdolone wrażenie, że zrobiłem coś źle. Ach chuj. Sorki, stary. Wszystko jest w porządku. Podobno otworzyli jakiś nowy bar koło tego starego burdelu pod czerwoną latarnią. Idę się tam odprężyć. Pomyśleć, co robić i takie tam. O, to na razie.
Ta, do jutra.
Mimo tylu błędów czy też potknięć, wciąż potrafię robić tę muzykę. Dużo nutek wiem na winę, kiedyś złoto też będzie zdobyte. Wczoraj znów byłem na linie, a jutro znów będzie pite. Bo to, co tu robię, to jest wszystko dla was i dla mojej własnej inicjacji. Ta nuta jest o mnie i śpiewana dla was. Tu nie trzeba żadnej waszej kalkulacji.
Kelner, piwo, migiem.
Można? Kelibra, dla znajomych Camilo.
Szczwany. Całkiem niezły beat. Długo już rapujesz?
Dość trochę, kilka ładnych lat już będzie. Kelner, dwa mojito szybciutko.
Nie trzeba było.
Oj tam, oj tam, nie narzekaj. Co cię sprowadza do tego jakże cudownego miasteczka?
Może tu mieszkam. Nie wiem. Całkiem możliwe.
Ha, doprawdy? I co, jest w tej dziurze coś ciekawego do zrobienia?
Zależy, czym się zajmujesz. Jesteś przykładnym bankierem zarabiającym na swoją rodzinę w jakiejś jebanej korporacji? Tutaj nie istniejesz. Tym miastem rządzi podziemie, mafia. Czuj się jak w Los Palmas Mexicana.
Mafia? Ciekawe.
Jeszcze jednego browara poproszę.
Ha, honorowo. Niczym londyński gangster, gentleman. Coś mi się wydaje, że jestem bliski potwierdzenia mojej opinii o tobie.
Opinię o mnie? Co kurwa?
Cwaniaczek z pieniędzmi. Schludnie wyglądający, ale także władający niepoprawną polszczyzną. Powiem wprost, ilu masz pod sobą ludzi? Jakim towarem handlujesz?
Ha. Widzę, że los zesłał mi odpowiedniego człowieka na swoją drogę. No dobrze, Kalibro.
Camilo, po prostu Camilo.
Luzik. Zaraz opowiem ci wszystko, ale najpierw... Dzięki. To co? Zdrowie?
Zdrowie.
Dolph, witam.
Cześć, Lambert. Tak jak ustalaliśmy. Pół uncji tutaj. Za tydzień w tym samym miejscu. Masz pieniądze?
Tak jak się umawialiśmy, proszę.
Lambert, Lambert, ty chuju. Brakuje tutaj 100 złotych. Gdzie są pieniądze? A więc to tak. Chodź za ten blok. Ostatni raz paliłem coś chyba z 88 lat temu. Taka metafora, nieważne, chodź. Ach, szajse!
No, z grubsza tak to wygląda. Poczekamy jeszcze kilka dni i ruszamy sprzedawać zioło.
Świetnie, dawno nie spotkałem kogoś takiego jak ty. Nasza znajomość korzystnie na nas wpłynie. Kojarzysz może Ballasów?
Ten kartel na Drone Street.
Stary kurwa, mało kto się tam zapuszcza. Od kiedy duży dym przewodzi tymi dupkami, mało kto próbował zawrzeć z nimi sojusz. Ale skopię cię tu przy nieprzytomności albo...
Albo jeden z ich ludzi właśnie wypił z tobą roczny zapas browara z tego baru i właśnie chce ci złożyć ofertę. Wydajesz się zajebistą osobą do sojuszu. Z tego, co mi opowiedziałeś, twoi ludzie też. Połączmy siły. Pomyśl. Wy meta i trawa, my meta i kwas. Ponadto my wyrobiliśmy już sobie renomę. Wszyscy wyjdziemy na tym na plus.
Wiesz co ja kurwa myślę? Chodź zapalisz na zewnątrz, wspólniku.
I to ja rozumiem, Szczwany.
Kurwa, jest wpyte. Ben próbował się z tobą skontaktować 3 razy. Ciekawe. Że się wam nagle gadać zachciało. Wybacz, Kamilo. Halo?
Szczwany, natychmiast przyjeżdżaj. Pod las nad Wenecją.
Dolph? Co się stało?
Szczwany do kurwy nędzy. Przyjeżdżaj tutaj natychmiast. Sprawa jest poważna.
Kurwa, Dolph. Przecież wiesz, że ja... Nie. Ha. Dobra, nieważne. Zaraz będę.
Hej, co robisz?
Siemka, pakuję sprzęt. Jutro znikniemy z tej miejscówki. Zaczniemy gotować w innym miejscu. Gdyby nie info od ciebie, pewnie tego laboratorium i nas już też by nie było.
Tak, wiem. Słuchaj.
Robin.
Tak, Robin. Bardzo cię przepraszam. Zapomniałam. Wracając. Wiesz może, czy Ben zjawi się dziś u was?
Nie mam pojęcia. Rano spotkałem się tylko ze Szczwanym. Pączka od rana nie widziałem. A czemu pytasz?
A tak tylko spytałam. Czy ci pomóc?
W sumie mogłabyś. Chodź.
O kurwa.
O kurwa. Czyli Kubuś Grubasek. Ach, to nie był nieszczęśliwy wypadek. Panowie, powiedzmy to wszem i wobec. Walter chce się z nami bawić? Dostarczymy mu kurwa rozrywki, jakiej nie doznał nigdy w życiu.
To kto następny? Niech tak będzie.